Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Zofia Bałdyga zatytułowała swój tom Nauka oddychania. Zastanawiam się, czego pragnie narratorka tych wierszy, gdy chce zajrzeć do środka siebie, zrozumieć swoje sny. Oddech i wydech to ćwiczenie relaksujące, które pomaga uśmierzyć niepokój. Tyle nam podpowiada wiersz. Każde zdanie jest skrótem pomyślanej i nierozwiniętej frazy. Każde zdanie niesie ze sobą ładunek silnych emocji, których tylko możemy się domyślać.
Życiorys. Nieśmiertelna byłam przez zaledwie pół roku. Później zaczęłam wymagać cudzych zaklęć, które niczego mi nie przypominały. Czy ty wiesz o spadaniu, o lądowaniu w punkcie stycznym? Jak narysowałabyś niezależność? Siedzę na dachu i godzinami przesypuję nasiona, z których w kolejnym rozdziale wykiełkuje dobro wspólne w przestrzeni między kropką a nawiasem. Telegram gest. Rozpuszczaj śnieg w ostrych zębach. Przygotuj się na oblężenie. Odkurz gotowość do utraty granic. Mięso musi opuścić język. Spodziewaj się otwartych ran ciętych domowej produkcji. Wczoraj nasi grali z naszymi i nikt nie wygrał. Wszystkie pogody naraz. Tak właśnie się mamy w nasze pracowite wieczory. Śledzi nas nie jeden zmierzch. Linia nocna. W którym ciele teraz jesteś? Idę w spak, potem na skos. Gwiazdy mnie dziś nie interesują. Przyciąga brak światła, nie ciemność, brak światła. Oglądany przez lornetkę. Trwa walka o sen, dziś cenniejszy niż ogień. Ktoś gasi topografię przeszklonego nieba, ktoś inny idzie w las. Rytm jest samoczynny, ciągnie się, to też. Każdy z nas dotyka uśmiechu tego drugiego. Języków nie ruszamy, ani spojrzeń. Muskam palcem ślad po kotwicy. Dzieciństwo miałam, ale zapomniałam. Buziaki całuski. Całość można teraz stworzyć z czegokolwiek. Słowo tekstura nadaje kształt. Rozumiem cię tak dobrze, że powinnam nosić wyłącznie twoje ubrania. Podniesiony głos. Gdzie leżał wcześniej? Nasze serce nosi za każdym razem kto inny. Cztery ręce pukają do drzwi.
Szum w ustach. Płaczące dziecko ma pełne garście pecha, a w plecaku karmnik. Pustka przed nami nabiera rezolutnych kształtów. Kto kocha mocniej, ten ustawia ostrość. Zbliżamy się do siebie, ale ostrożnie, ostrożnie. Niech obędzie się bez ofiar, bez tkanek wiszących na włosku. W parku dziewczęta obejmują chłopców, zaskoczone zwierzęta tylko patrzą, wymieniają się kolorami. Szkolenie z pierwszej pomocy może się zacząć w każdej chwili, choć dłonie mam zajęte płonącą świecą. Źródłom światła również zagroziliśmy wyginięciem. Wstałeś dziś po ciemku. Po ciemku wróciłam z pracy. Chodzimy w koło z podniesionymi głowami. Koło się nie otwiera, a przez nasze miasto nie płynie żadna rzeka, nie licząc tej, która kiełkuje mi na języku. Reset. Zagrasz mi to, kiedy przylecą jętki, bo nie da się o tym mówić ani milczeć. Można tylko delikatnie zasklepić usta zbyt sterylnym wersem, jednym z chłodniejszych odcieni bieli. Uważaj, odciski palców nanoszą ciepło. Sztuczne oddychanie wybrzmiewa w powietrzu. Odbija się echem od zamkniętych w klatkach mostków.
Wiersze Zofii Bałdygi z tomu Nauka oddychania czytała Katarzyna Dąbrowska. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam, Iwona Smolka.